Witajcie, z tej strony altumpolska. Tym razem nagrywam filmik, dlatego że tutaj troszkę nietypowy takie, taki montaż był. Również drzwi Dierre, ale to są takie, takie drzwi zewnętrzne. O, jak widać, jesteśmy od razu na dwór. Dosyć, dosyć duże te drzwi. W związku z tym jest inaczej, inaczej tutaj zrobiony temat, temat montażu zamka centralnego. To zupełnie inaczej się tutaj dobieramy, do, dobieraliśmy do tego. Wymieniliśmy oczywiście zamek centralny na Cipierre siedemdziesiąt dwa dwa osiem, czyli dwusystemowy. Taki tutaj był wcześniej Dierre, ten dwusystemowy, tylko klucz wkładka. Wkładkę na dole klient sobie zażyczył, żeby zostawić tą, która była. Na górę włożyliśmy rozetę antywłamaniową, no i Tediego, tak? I tutaj daliśmy Tediego. O. Bardzo fajnie chodzi. Co ciekawe, przy tych drzwiach akurat ym, odciągnięcie języka działało, no ale teraz wyłączyliśmy, bo pan sobie na razie zażyczył, żeby wyłączyć i wszystko, wszystko pięknie działa. Moja ulubiona funkcja, mruga i zaraz się będzie zamykał. Ym, zostało to też zmienione w systemie. O. Ja tu na dziesięć sekund ustawiłem, także widać, że spokojnie jest czas na wyjście. Także tutaj do, do zewnętrznych drzwi Dierre też, tylko tu trzeba troszkę, tu inny rozmiar wkładki jest, więc tu zazwyczaj robimy wcześniej oględziny, albo w tym przypadku akurat te, przy montażu Tediego nie musieliśmy, bo jest wkładka regulowana, więc ustawiliśmy ją sobie tutaj na miejscu. Zapraszamy na stronę altumpolska do kontaktu, no i do subskrybowania kanału oczywiście. Dzięki bardzo, do następnego filmu.